A1 goddamn videos.
Czy muszę przypominać ci, że idę pieszo? Olewam światła, przebiegam jak wolne. Tak stoję przed wyborem, kiedy światła czerwone świecą. I wiesz, nigdy nie w porę. Znowu po las miesiąc gdzieś, miesiące niosą mnie. Pory roku mijają mnie, schodząc z horyzontu. Zmieniam bieżnik i przemierzam chodnik. Ziomków odwiedzam, włóczę się chociaż na rezerwie zbiornik. Energia, zwalniam, padam na twarz, ale wstaję. Dostrzegam zielone światła, które świecą dla mnie. Mijam talię, albo mnie mija ktoś. Albo z nami, albo nie, albo poznaję taką pokona. Bóg zapal przed nami światło, wpadam w uliczki ciemne i tam gdzieś gubię opatrzność. W domu jasno, ale zbyt ciasno, wybacz i nie usiedzę w miejscu, kiedy telefon mi miga. Czerwona lampka niech las rąk wzywa, PWR z klasą, od lat tu fason trzymam. Aha.
Damy, puszczamy przodem i tak idziemy pierwsi. Życie niekolorowe jest i nas nie pieści. To nic, dajemy ogień fest, niesiemy wieści. Ty wypij nasze zdrowie, my łapiemy je za piersi.
A my puszczamy przodem i tak idziemy pierwsi. Życie niekolorowe jest i nas nie pieści. To nic, dajemy ogień fest, niesiemy wieści. Ty wypij nasze zdrowie, my łapiemy je za piersi.
Mam zielone światło, kiedy wstaję z wyra, nic mnie nie powstrzyma. Chuj, wbijam w to wbijać, ej. Przyszła, wyszła, nie chcę jej widywać. Mam dystans, ambicja każe mi się wspinać. To od ciebie zależy, czy będzie zyski. Szampan, whisky, duże tyłki, wytryski. Nasze ksywki będą zdobić wasze cycki. Nie mów, że jesteś szybki, nie dobiegniesz, klik, klik. <laughs> Chcę się wozić Mercedesem, wypchaną kiesem mieć, a na weekendy Audi TT. A ty się wkurwiaj, hehe, a ty się wkurwiaj, jak mówią o mnie tu i tam. Przejmę wszystko szybko, blitzkrieg. Dziś na main page tylko zyski. King of hip-hop, idę dziś z tym. Hyziu Bogu wjeżdża, ty stul pysk, dziwku.